Dzień dobry Państwu. Wybiła godzina dziesiąta, więc myślę, że możemy zacząć nasze dzisiejsze spotkanie. Ja nazywam się Paulina Kawęcka, od dwudziestu dwóch lat jestem pracownikiem Wydziału Ochrony Środowiska Urzędu Miasta Szczecin i mam ten zaszczyt zajmować się rejestracją jachtów i jednostek pływających do dwudziestu czterech metrów długości od samego początku, czyli od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jakich dokumentów należy wymagać od osoby, która chce zarejestrować które, łódź, która jest w budowie? Jaki dokument poświadcza to, że jest łódź w budowie? Czy można zarezerwować numer jednostki i na podstawie jakich dokumentów? Tutaj zgodnie z artykułem ósmym ustawy o rejestracji jachtów właściciel jednostki może złożyć wniosek o rejestrację, o, o rezerwację numeru rejestracyjnego, a w przypadku jachtu morskiego również o rezerwację nazwy dla jednostki, która jest w budowie. Tyle mówi przepis.